Jakie oceny miał Tomasz Rożek z fizyki?
Nie pamiętam, trójki, czwórki.
Ale ten węzeł jest ciekawy, zobacz, bo, bo on się sam zakleszcza.
Mhm.
Do pewnego momentu.
Bardzo.
Kochani, gdzie w kuchni można znaleźć ciecz nienewtonowską i co łączy ugotowany makaron spaghetti z wiszącym mostem? Na te pytania dzisiaj odpowie mój gość, Tomasz Rożek, który stoi obok mnie i szaleje z radości, witając się z wami.
Szaleję z radości, witając się z wami. Cześć.
Cześć. Obecność Tomka Rożka w tym programie jest dzisiaj po to, by raz jeszcze zainicjować akcję, drugą edycję akcji Szkoły Pełne Talentów, akcji Lidlowej, w której Tomek bierze aktywny udział. W jakim charakterze?
Biorę. W charakterze swoim, to znaczy opowiadam o nauce.
Czyli? Stworzyłeś filmiki?
dwadzieścia filmików o eduka- edukacyjnych, o człowieku, o żywieniu, o jedzeniu, ale też o ruchu, o funkcjonowaniu takim, które myślę nazwalibyśmy optymalnym.
Każdy z was, robiąc zakupy w Lidlu, może wspierać dowolną szkołę, bo te wszystkie elementy muszą zebrać się w całość, żeby ten talent się narodził. Talent być może również w was. Robimy rzecz banalną.
Zac- zaczynaj, no.
Makaron. Makaron barwiony sokiem z buraka czerwonego, sosem z burakami, bazylią i serem.
No bo ja już mam lekki ślinotok.
To dobrze, bo nikt ci tak wiele nie da, jak ja obiecam.
To dobrze? Bo tak to działa?
Ja umiem obiecywać, więc nie wiem, czy tak jest w nauce, ale tu rzeczywiście trzeba popracować. Tak, ty weź mąkę, ja wezmę z lodóweczki rzeczy, które będą nam potrzebne. Jaja, masło i serek. Wspomniałeś mi, i to było na twoją prośbę, żebyśmy zrobili ten makaron i wysypali kopczyk mąki. Dlaczego?
Wiesz co, dlatego, że kopczyk mąki wydaje się być czymś bardzo banalnym i patrząc na to moglibyśmy powiedzieć, co w tym takiego, ale ja tutaj widzę pewne kąty, kąty, które na Ziemi przy naszej grawitacji są niezależnie od tego, jaki konkretnie materiał wysypiesz, e, są uzależnione właśnie od siły grawitacji.
Kąty?
Jakby tak, kąt pomiędzy zboczem a powierzchnią.
Okej.
I teraz, gdybyśmy ten sam makaron chcieli zrobić na Marsie, to ten kopczyk wyglądałby inaczej, bo tam przyspieszenie grawitacyjne jest inne. I to się wydaje wciąż ciekawostką, ale nie jest. Bo teraz jest pytanie, jak usypywać sypkie materiały, żeby nie schodziła lawina.
Słyszałem o tym, że bardzo często właśnie takie banalne, prozaiczne, te trywialne elementy, których na co dzień używamy, służą w odkryciu wielkich rzeczy, czy też udoskonaleniu pewnych rzeczy.
One służą temu, że przyglądamy się, patrzymy i się zaczynamy zastanawiać. No dobrze, ale dlaczego tutaj tak się coś skulkowało? Czy to się skleiło? A dlaczego to się stoczyło? A dlaczego nie potrafimy usypać takiego kopczyka, który by ja na przykład by miał, by miał niemalże pionowe?
Modelowego, takiego za przeproszeniem rożka idealnego.
Na przykład takiego rożka. Możemy to zrobić wtedy, kiedy to pokleimy. I to robimy na przykład na plaży, usypując albo bawiąc się mokrym piaskiem.
Tak.
Dlaczego tak się dzieje? I to jest pytanie dosłownie kosmiczne. To jest fizyka materiałów sypkich Osobny dział fizyki, mówię zupełnie szczerze, bada się to na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej i w kuchni każdy z nas może taki eksperyment zrobić.
Ja się boję, moi drodzy, rozpocząć kolejny etap przygotowania makaronu.
Czy ja mam to samo zrobić?
Tak, poczekaj, ja... Ale chciałbym, żebyś to...
Aha.
Rób.
Aha.
Ja wam powiem, co ja zrobiłem. Kucharz bierze miskę i robi dołek w mące, rozsuwając troszkę tak, żeby się pokazało dno deski. O, i już. Teraz na tę samą banalną, trywialną czynność spojrzy fizyk.
Nie, to tak nie działa, wiesz, to tak nie działa, że my mamy zupełnie, <laughs> że my mamy, że my mamy jakieś zupełnie inne, ale serio musi być widać dno?
Wywrzyj nacisk. Podpowiem.
To znaczy deskę?
Nie, to tylko tak ładnie jest.
Aha, okej. Okay. No dobra, ja jestem gotowy mniej więcej. No i dobrze.
Jakie oceny miał Tomasz Rożek z fizyki?
Nie pamiętam, trójki, czwórki.
Nie piątki?
Nie. Same studia fizyki to trochę był przypadek, bo ja zdawałem na medycynę.
Mhm.
Chciałem być lekarzem.
Okej.
Zdając cztery egzaminy z biologii, z chemii, z angielskiego i z fizyki, nie zdałem z tych czterech tylko jednego. Z fizyki. Ścieżki <laughs> życiowe czasami są bardzo pokręcone. I też je mam tak z, wymieszać tutaj, a nie tak prosto?
Okay. Wymieszać dwieście pięćdziesiąt gramów mąki. dwieście pięćdziesiąt dlatego, że o pięćdziesiąt za dużo, bo na jedno jajko mniej więcej sto gramów mąki to właściwe proporcje makaronu. dwieście pięćdziesiąt nawet do trzystu. Ta ilość większej...
Wącham zawsze. Tak mi babcia powiedziała, że nigdy nie wiesz nawet,
Nauka nauką, ale słowa babci, doświadczenie, mądrość starszyzny.
czy, czy któreś jajko nie jest zepsute i wtedy całe ciasto trzeba wyrzucić, więc zawsze warto po rozbiciu niuchnąć.
Tak jest. Ocena tak zwana organoleptyczna się dokonała. Tego dowiecie się w szkole. Ja tego się dowiedziałem też w szkole. To bardzo ładne hasło, które przyświeca każdemu młodemu kucharzowi. Natomiast a propos szkoły, jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak wyglądała moja edukacja, bo ja też dawno temu chodziłem do szkoły yy, i też nie było szóstek, ale piątki się czasami zdarzały. Absolutnie sentymentalna podróż, yy, z prawej strony link do tej właśnie podróży. Kliknijcie, zobaczcie, jak wyglądała moja edukacja i jak ta szkoła wygląda dzisiaj. Dobra, yy, większa ilość mąki.
Widelec.
I dlaczego większa ilość mąki? Ponieważ chciałbym, żeby makaron został yy, zabarwiony. Dobrze? To coś, co jest dzisiaj bardzo modne i uwaga, o to też prosił Tomasz. Nie wiem dlaczego. Sok z buraka, yy, albo skoncentrowany, albo też świeży. Możecie używać różnego rodzaju soków, marchewkowego, zmielonego szpinaku, zmielonego groszku, zmielonych ziół. Wszystko jest. Dlaczego chciałeś soczek?
On jest bardzo intensywny.
Tak. I cyk do środka. Mieszamy mąkę tak, żeby zarabiać powolutku z jajem.
A, czyli robimy coś, co ja przed chwilą chciałem zrobić, ale ty mnie powstrzymałeś.
Tak, żebyś nie były za szybko, bo musimy robić to w miarę równolegle.
Rozumiem. Wyścigi mogą być takie sprinty, Gdzie wiadomo, gdzie jest start, wiadomo, gdzie jest meta i wiadomo, jakimi pasami się poruszać, ale mogą być też wyścigi przełajowe, gdzie nie wiesz, gdzie jest meta, gdzie nie wiesz, jak ona wygląda, nie wiesz, którędy biegnie trasa, a jednak musisz to wygrać, musisz to przebiec.
Mhm. Jakościowo i ilościowo to są dwie rzeczy, które... Bo możesz być pierwszy.
Ale nie zaliczyć wszystkich punktów na przykład, nie?
Otóż to. Otóż to. Nie masz wszystkich sprawności na ramieniu, nie?
Więc, więc nie zawsze, tak, więc nie zawsze ten, kto jest pierwszy na mecie, to jest ten, kto wygrywa.
Jak harcerze.
I dokładnie tak samo jest z nauką, dokładnie tak samo jest z technologią.
Mhm.
Yy, może być tak, że ktoś w szkole dostaje same piątki, ale nie on zostaje mistrzem świata w tej dziedzinie.
Mhm.
Okej? Bo z różnych powodów
Może być ktoś, kto nie zalicza egzaminu z chemii, a później, z fizyki, a później robi doktorat.
z fizyki, a później robi doktorat z fizyki. Te drogi są mocno, mocno pokręcone i ta analogia do biegu um, przełajowego, ona bardzo mi się podoba. Wydaje mi się, że ona bardzo odpowiada e, rzeczywistości.
Jak zarazić dzieciaki do pasji uczenia się? Dzisiaj jeden z problemów głównych, wydaje mi się, rodziców. Hmm?
Jeżeli coś ma być naszą pasją, musimy to robić z własnej, nieprzymuszonej woli.
Tomasz, e, chciałbym, żebyśmy poruszyli, bo będziemy jeszcze chwilę pewnie wyrabiali to ciasto. E, Udział Tomasza w akcji Szkoły Pełne Talentów jest e, pewnym wyróżnieniem również dla samej akcji, bo to bardzo miłe, że z takiego naukowego punktu widzenia też tego tematu dotykamy. Co cię przekonało najbardziej?
Skuteczność.
Mhm.
To, że, to, że organizatorzy akcji, to, że Lidl tak szeroko w nią zainwestował i tak szeroko chce ją rozszerzyć. To, że ona dociera do dzieci, dla mnie szczególnie ważne, do tych dzieci, które być może mają mniejsze szanse edukacyjne.
Mhm.
Ona nie jest skierowana do dzieci z dużych ośrodków, ona jest skierowana do wszystkich, w tym do tych, które być może, gdyby nie ta akcja, miałyby utrudniony start. I to jest ważne.
To dzisiaj jest najbardziej potrzebne dzieciakom, szkołom, żeby stwarzać możliwości, bo, bo talenty chyba są wszędzie.
Talenty są, my się z nimi rodzimy, natomiast niektórzy gdzieś tam po drodze je porzucają z różnych względów, czasami z powodów finansowych, czasami z powodów życiowych, czasami z powodów jakichś tam organizacyjnych. Po prostu łatwiej, szybciej trzeba iść do pracy i na przykład nie, ich nie rozwijać.
Tak.
To szkoda. Jest ogromną stratą nie, niewykorzystywanie absolutnie każdej okazji do tego, żeby rozwijać się.
Mhm.
Lubię naukę, ale lubię rozwijanie talentów, lubię rozwijanie ciekawości i to widzę w tej akcji, dlatego się w nią zaangażowałem.
I teraz podnieśmy.
Mhm. No dobra, ale widzisz, bo ty już...
I nie, ale to jest doświadczenie.
Moje troszeczkę wygląda jak serce, nie?
To nie chodzi o to, jak wygląda. Chodzi o to, żebyście wy w tym... Do...
A, przepraszam. No.
Nie chodzi jak wygląda. Chodzi o to, że to nie ma znaczenia jak wygląda. Bo jedno i drugie niewątpliwie e, ma swoje zalety. Jedne widać od razu, inne są bardziej ukryte pod delikatną <laughs> pierzynką z mąki. Ale to jest tak jak z nami wszystkimi, z dzieciakami. Ja troszkę <laughs> spłaszczam to, ratując wygląd twojego ciasta, ale ta różność jest bardzo fajna. Z tego też będzie dobry chleb. W cudzysłowie rzecz jasna, czyli dobra strawa. Ja poczekaj, ja muszę swój wyrównać, bo ty masz jakiś większy, nieregularny na brzegach, ale to nie ma większego znaczenia, ale wspomniałeś coś jeszcze bo o pęcherzykach powietrza przed chwilą.
Przyglądałem się tobie, jak ty wygniatałeś to ciasto i tu nie chodzi o to, żeby nie tylko o to, żeby to ładnie wyglądało, ale też o to, żeby wtłoczyć tak mechanicznie do środka ciasta pęcherzyki powietrza. Generalnie w kuchni mamy trzy sposoby na to, żeby e, ciasto było pulchne.
Tak.
Chemiczne, biologiczne i fizyczne.
Chemiczny proszek do pieczenia albo soda.
Biologiczne drożdże na przykład, a mechaniczne to przesiewanie mąki przez sitko, żeby była taka pulchna, ale też oczywiście zgniatanie.
Drożdże? Napowietrzanie, tak. A, widzisz.
A to jest ważne, dlatego że jak zatłoczymy tam do środka pęcherzyki powietrza, to później w podwyższonej temperaturze gaz zwiększa swoją objętość i powoduje, że to ciasto po prostu jest pulchne.
Dobra, czas wykroić makaron, bo rozmawiamy o makaronie, na razie mamy płat ciasta.
Dobra.
E, sypię obficie mąką, tak żeby nam się nie posklejał, dobrze? Smarujemy i zwijamy w, no może rulon, wyrobione elastyczne ciasto, e, prawie jak ciecz nienewtonowska.
Nie wiem. Masz rację. O panie, to teraz już podniosłeś poziom.
Nie wiem, czy próbowaliście, jak nie, to, to, to spróbujcie. Znajdźcie sobie... E, tak, dam ci troszkę mąki.
Dasz mi troszkę mąki?
Chyba że możesz wyjaśnić od razu, co? Żeby, żebym ja się nie mądrzył.
Przykład, mąka ziemniaczana i woda i nagle się okazuje, że działa trochę nieintuicyjnie, bo zwykle jest tak w naszym świecie, że gdy na coś mocno naciskamy, no to to coś ustępuje, a w cieczach newtonowskich jest dokładnie na odwrót.
Tak jest. Tak jest.
Im mocniej naciskamy, tym to jest twardsze. A jeżeli chcemy, żeby ustąpiło, to musimy to ciśnienie zmniejszyć.
Odpowiednia mieszanina mąki ziemniaczanej z wodą. Jak położycie na niej rękę, to się ręka zatopi. A jak mocno naciśniecie albo staniecie nogą nawet, to może się okazać, że moglibyście przejść po takiej płynnej z pozoru masie przez całe jezioro. Jeżeli byście robili to z odpowiednią siłą.
Tak, ale równocześnie, gdyby was coś zafascynowało na środku jeziora i po prostu byście stanęli podziwiać widoki, to najpewniej utoniecie.
Zwijamy w szersze, bo żeby nam się nie posklejało dla bezpieczeństwa.
Aha, czyli nie taki rulon, tylko okej, taka zakładka.
Nie, nie. Wiesz co, rulon jest ok, natomiast pamiętajmy, że przy rulonie, fizyka, musielibyśmy mocno naciskać i byłoby ryzyko zdeformowania kluseczek. Przy takim bardziej płaskim to ten nacisk, ta siła może być mniejsza, rozłożona na większym, dobrze mówię, czy nie?
Rozumiem. W porządku.
Bo nic nie, nic nie kiwasz.
Nie, nie, bo, bo zwijam. Albo zwijam, albo kiwam.
Proponuję makaron nieco szerszy, Makaron, który powinien przeschnąć. Przesychanie makaronu ma na celu przede wszystkim pozbawienie wody, ale też utrwalenie. I to jest dobry sposób, jeżeli chcielibyście taki makaron sobie w domu później na przykład zamrozić. Można i gotować go zawsze na świeżo, jeżeli tylko chcecie.
I co teraz? Tak mam to po prostu tak?
Tak, tak żeby były takie wstążki jak u mnie. Woda e, lekko osolona. Bardzo cię proszę, szczyptę do środka.
No właśnie, bo tak mi dałeś to, to nie to całe, nie.
Nie, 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 troszeczkę, troszeczkę. Tak na, na tak zwany smaczek. I teraz już będziemy gotowali makaron, który będzie gotował się bardzo szybko. No i trzeba go tylko tak naprawdę dwie minutki podtrzymać we wrzątku. Dobra, dwie rzeczy. Po pierwsze mam dla ciebie spaghetti, bo o to prosiłeś i za moment y, będzie eksperyment, tak?
Pokażę coś, co może być zaskakujące.
Dobra. A ja już nasz makaron odcedzę, bo jest gotowy.
Pomóc ci?
Nie, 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 ja już sobie dam radę. Tłumacz waść.
Tu masz. No, ma- makaron oczywiście, jasne, jesteśmy w kuchni, kojarzy się z jedzeniem, ale makaron może być i akurat taki makaron, mniej taki jak ten, który żeśmy robili, ale taki makaron spaghetti jest używany przez naukowców do badania lin, do badania węzłów, do badania wytrzymałości. Można to oczywiście, oczywiście na linach konkretnych, ale modele się wygodniej robi na makaronie.
Bardzo mi się to podoba, bo, bo naukowcy to bardzo mądrzy ludzie. Idą na kolację, siedzą na kolacji, jedzą pyszne dania i rozwiązują problemy.
I se myślą, może któryś tak. Może któryś kiedyś siedział w restauracji, może przyszedł sam, a może przyszedł z kimś, kto go wystawił, więc siedzi i ten makaron spaghetti się nudzi, se myśli, a w sumie gdyby tak teraz wziąć i zacząć to badać, wytrzymałość, na przykład takiego, takiej nitki spaghetti, naciągnąć czy umieścić w urządzeniu, które naciąga, naciąga, naciąga i bada siłę, w, czy moment, w którym ten makaron się zrywa.
I się nudzi. O co chodzi? Tak. Pęka. Mhm.
A później dokładnie taki sam, one są wszystkie takie same, czy bardzo zbliżone, za, zawiązać węzeł.
Mhm.
Taki. Czy on się zerwie szybciej, czy wolniej? A gdyby ten węzeł teraz jeszcze bardziej skomplikować, zametlać, im więcej będzie tych zagięć, tak intuicja by podpowiadała, tym ona powinna być słabsza czy silniejsza? To jest to pytanie.
Mhm.
A jakbyśmy wzięli na przykład dwie liny i z sobą połączyli, to nie jest banalny temat. To są mosty wiszące, to jest mnóstwo, to, to, to są oczywiście liny bezpieczeństwa w górach, to jest żeglarstwo, ale to na przykład także są liny czy nici chirurgiczne, które mają utrzymywać, nie wiem, na przykład dwa płaty skóry albo ranę zamkniętą.
Mhm.
Jak powinien węzeł wyglądać? Czy to może być taki zwykły węzeł płaski? Pozwól, że zrobię. Tak.
Tomasz żegluje, więc wie, o co chodzi, jeśli chodzi o węzeł.
Proszę. Elegancki węzeł płaski mamy.
Tak.
Albo może, no to na przykład by była jedna opcja, a może powinniśmy mieć jakąś, jak, jakiś jeszcze Inny?
Jedyny problem, jaki widzę z tym makaronem, to że ja go naoliwiłem, czyli dodałem oliwy i to tarcie jest słabe i on i się rozwiązuje.
To dobrze. To dobrze, bo to też możemy badać, jak bardzo powierzchnia wpływa na wytrzymałość.
Dobrze?
Nauka mówi, że im większe będzie ugięcie, zagięcie, czyli większe naprężenia na tym wirażu, na tym zakręcie, tym wytrzymałość będzie mniejsza.
Mniejsza.
Innymi słowy, lina, która ma węzeł, mniej utrzyma niż lina, która tego węzła nie ma. A jeżeli musimy połączyć liny, jakich węzłów powinniśmy, jakie powinny być zastosowane, żeby równocześnie, to też się bada, łatwo było rozplątać, jak trzeba, ale żeby się samo nie rozplątywało. Pod jakim kątem może być siła przyłożona, żeby trzymała dwie liny połączone, a pod jakim nie.
Poczekaj, czy...
To jest płaski. No dobra, i teraz wiesz, można oczywiście długo dywagować, który z tych trzech będzie najbardziej wytrzymały.
Tak.
Ale jedynym sposobem, żeby wiedzieć, a nie dywagować, albo wiedzieć, a nie opierać się na intuicji, jest przyczepienie tego z jednej strony, tego z drugiej strony i, za, i stworzenie takiego eksperymentu, mechanizmu. Nie jest to bardzo skomplikowane, gdzie jakiś silniczek to naciąga, a jakieś urządzenie bada naprężenie.
Mhm.
W pewnym momencie któryś z nich się zerwie, a któryś zostanie niezerwany dłużej.
I wtedy wiemy.
I wtedy wiemy.
Przyszłość przede mną, moi drodzy. Przyszłość. Jakby mi się nie udało w kuchni, spokojnie zostanę inżynierem.
Zostaniesz inżynierem.
Jak połączyć te dwie nitki makaronu, by dalej były smaczne. Tak naprawdę w kuchni chodzi o smak. To jest znacznie tak prostsze niż inżynieria.
I on jest też przy okazji bardzo dobry, więc jak ostatecznie w połowie na przykład eksperymentu stwierdzimy, że już wiemy, to po prostu <laughs> mamy kolację.
Mhm. Jasne.
No.
Ale bardzo dobre, nie? Z super oliwą.
Dobra. Mhm.
No. Ale ten węzeł jest ciekawy, zobacz. Bo, bo on się sam zakleszcza.
Mhm.
Do pewnego momentu.
Bardzo.
Drogi Tomku, chciałbym, żebyś mi pomógł, więc... Yy... Ups.
Posiekać czy ugnieść?
Plasterki czosnek, polećmy.
Takie milimetrowe?
Kilka... Takie mogą być milimetrowe, dokładnie.
Ty mnie kiedyś uczyłeś, jak to robić i mi mówiłeś, że tak
Cieniutko. Jak dasz radę... Uwaga, paluszki, chowamy palce. O tak. E, troszkę bazylii, porwanej na mniejsze kawałeczki. Musi być smacznie, więc masło jako baza do zrobienia dobrego sosu. I teraz tak, troszkę mm, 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 oliwy. Bardzo delikatnie, tak żeby tylko zblanszować yy, czosnek.
blanszować.
Tak, w gorącej oliwie. Blanszujemy nie tylko w wodzie, ale blanszujemy też w gorącej oliwie.
Wrzucać?
Tak jest, od razu. Ach, no i tym samym łamiemy stereotyp na zimny tłuszcz, czosnek, by mieć pełną kontrolę nad tym, co się dzieje.
Mhm.
Buraczki.
W całości.
Połowę, do środku, tak. Pieprz. Panie doktorze,
Ja lubię bardzo, żeby nie było.
lecimy.
Dobra, i odrobina dosłownie soli. Na tym etapie nie przesadzamy. Buraczki trzeba troszkę skarmelizować. A propos karmelizacji, miód, już po niego sięgam. Ale większą część rozmowy odbyłem z Tomaszem, bo przyjął zaproszenie do podcastu. Dobry temat. E, prawy górny róg, kliknijcie link, odniesienie do tematu. Tam tłumaczyli, nie zdradzajmy, ale powiedziałeś, jak wychować dziecko.
Nie. Teraz mnie wkręcę.
Posłuchajcie. Posłuchajcie. Wszystko się wyjaśni, jak odsłuchacie. E, jedna łyżka miodu.
Znaczy masz na myśli łyżeczkę.
Łyżeczkę, tak, przepraszam. Okay. Jezu, jak muszę być dokładny. O właśnie. I teraz glazurowanie. To, ale już szykujemy kolejne składniki, e, troszkę octu balsamicznego, bo lubię, bo fajnie z tym burakiem kontrastuje i większa część tegoż soku z buraka, który dodawaliśmy do makaronu. Czyli te same składniki praktycznie, które były wcześniej.
Okej. Schować miód, czy będzie jeszcze potrzebny?
Miód chowamy. E, chciałbym, żeby ten makaron był rzeczywiście twój. Dolej octu, ile uważasz.
Nie, wiesz co, ty mi musisz powiedzieć, bo ja nigdy czegoś takiego nie robiłem i ja nie wiem, ile powinno się dolać, wiesz?
Ale spróbujmy... Z... Dobra, to trochę.
Trochę.
No chciałem, żebym ci powiedział.
No dobrze, dobrze. To jest trochę? Czy to jest pół trochę?
To jest trochę za mało.
To jest trochę za mało.
O. To idealne trochę, które przed chwilą poszło octu balsamicznego, soku z buraka poproszę.
Tyle samo, idealne trochę, tak?
Tak? Dobra. I od razu dodajemy pięćdziesiąt gramów masła, czyli połowę tej ilości, którą tutaj pokroiłem w kostkę, dobra? Jeżeli pozwolisz, to ja wciepię tutaj troszkę, używając terminologii śląskiej.
Wciepnę.
Wciepnę?
Wciepnę.
A, czyli jednak wciepnę. Wciepnę troszkę bazylii. Sypiemy. On, tak, ja go przelałem wodą, ale teraz zobacz, on powinien się ładnie w tym sosiku okrasić.
Sypiemy go tu, tak?
Otóż to, obtoczmy go w masełku.
Ostatnio jak próbowałem robić tak, to wylądowało wszystko na blacie, więc ja raczej mieszam, wiesz? Nie, ale to tak...
Wiesz co, to jest też techniczny aspekt, że tak jest łatwiej, szybciej, yy, trochę jak się umie, wygodniej.
Wiem. Jak się umie.
Nie ukrywam, że wygodniej. Więc jeżeli teraz tak, troszkę oliwy jakbyś mi tu przydał, bardzo cię proszę.
Jasne.
Oliwa jako ten nośnik smaku, jako też nośnik do dobrej... I zobaczcie, ten makaron nie tonie w sosie, on nie może, tak jest, on nie może tonąć w sosie, on ma być tylko ładnie otoczony. Teraz oliwka, troszkę teraz soli. Teraz możemy już przydać talerzyk, drogi Tomaszu, tam na dole.
Ten duży?
Tak, i teraz bazylką jakbyś mógł, mój drogi, udekorować.
Tak, pozwól, że tutaj jeszcze zrobię jeden jeszcze elemencik.
Mały... Estetyka przede wszystkim. E, ty bazylię, a ja ser w stylu...
Dużo tej bazylii?
Wiesz co, kilka listków, takich nawet porwanych, takie idealne trochę.
Czy trochę?
Eksperyment. Może nie taki do końca, bo już wiem, jak to smakuje i polecam wam, żebyście spróbowali. Zresztą dajcie znać w komentarzach, czy to jest kompozycja dla was. Czy może byście coś zmienili? Zioło albo serek. Róbcie, co chcecie. Pamiętajcie tylko, żeby... Aha, i eksperymentujcie. Za każdym razem. Ale jedna rzecz, trzeba dojść do celu. Ma być przyjemnie, jak się je. Widać, że żeglujesz.
To jest tak zwane bazylia a la żagiel.
Tak wyszło. Tak wyszło. Tak wyszło.
W nagrodę otrzymasz widelec.
Jemy. A ja już tutaj mam przygotowany.
A, już się przygotowałeś, dobra.
Już sobie...
Dziabiemy, konsumujemy, z wami się widzimy niebawem.
Ja już nawet mam...
Buraczka dziabnąłeś?
Mhm.
Mm.
No jest ten makaronik mój.